Dzień dobry, Agnieszka Prasek, synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Początek weekendu zapowiada się pochmurno i mokro. Piątek i sobota będą pod znakiem chmur, przelotnych opadów, a w górach może nawet popruszyć śnieg. Na termometrach od 9 do 14 stopni, najcieplej tradycyjnie na południowym wschodzie. Wiatr miejscami porwisty, a w górach możliwe chwilowe zawieje śnieżne. W sobotę chłodniej, tylko od 7 do 10 stopni, w rejonach podgórskich nawet 5 do 7 stopni. Nadal sporo chmur, choć pod wieczór, zwłaszcza na północy i zachodzie, w końcu pojawią się pierwsze przejaśnienia. Ale dobra wiadomość jest taka, że w niedzielę będzie już zdecydowanie więcej słońca. Na niebie pojawi się błękit, choć lokalnie mogą utrzymać się poranne mgły i niewielkie opady. Będzie chłodniej, bo nocami miejscami przymrozki, temperatura minimalna od -2 do 2 stopni, a w dzień od 7 do 11 stopni. Nowy tydzień zaczniemy pogodnie. Poniedziałek słoneczny, ale rześki z temperaturą od 7 na północnym wschodzie do 13 na południowym zachodzie kraju. We wtorek od zachodu znów więcej chmur i miejscami deszcz, ale ocieplenie. Na zachodzie kraju termometry pokażą nawet 17 stopni. Środa i czwartek przyniosą typową wiosenną zmienność, trochę słońca, trochę deszczu, ale temperatura utrzyma się na przyjemnym poziomie, bo od 13 do 16 stopni, a wiatr będzie wiał z południa, przynosząc cieplejsze powietrze. Podsumowując, weekend zaczniemy chłodno, mokro, niedziela już przyniesie więcej słońca, ale w przyszłym tygodniu stopniowo zrobi się cieplej, miejscami nawet ponad 17 stopni. Czyli jesień przypomni sobie w piątek i w sobotę, ale już od niedzieli mały powiew wiosny w październiku. Dziękujemy za uwagę i jak zawsze zachęcamy do śledzenia naszych portali społecznościowych oraz strony internetowej.